Dzień dobry dziewczyny i chłopaki. Słuchajcie, chciałam jeszcze kilka słów tylko powiedzieć, takich właśnie dosyć humorystycznych może, bo obróćmy całą tą sytuację, przez którą dostałam od Was tak bardzo dużo, dużo wiadomości. Ja gdzieś tam z dystansem staram się też <laughs> podejść do pewnych tematów, ale powiem Wam, że gdyby wczoraj ktoś nagrał tą sytuację sprzed Lidla i ją udostępnił w sieci, to powiem szczerze, że sama <laughs> bym ją udostępniła i polajkowała, bo to się po prostu nadaje do takich typowych memów przedświątecznych albo po prostu jakichś tam nastrojów. No to tak pokrótce wygląda. Ktoś mi <clears throat> wczoraj powiedział, że potrzebujemy chyba ochroniarza. Radzimy sobie, mój mąż sobie radzi. Tak myślę. Wiecie, ogólnie zastanawiający jest taki smuteczek przed świętami, co niektórych w ogóle, że po prostu ja wiem, że jest taki nastrój depresyjny, że grudzień w ogóle to jest taki też miesiąc, gdzie jest bardzo mało słońca, ostatnio jest pochmurno i bardzo dużo osób ma obniżony nastrój, ale powiem Wam szczerze, że dla mnie najważniejsze na przykład w te święta jest to, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, żebyśmy wszyscy mogli się spotkać, cieszyć się również z tych takich małych naszych sukcesów, bo ten rok był naprawdę bardzo, bardzo dynamiczny, żeby po prostu nic nie zakłóciło tego spokoju. O to tylko proszę. I tak bym chciała, żeby te święta wyglądały, bo takie sprawy materialne albo właśnie takie jakieś inne głupoty, wiadomo, że to jest rzecz po prostu drugorzędna. Ja mam wrażenie, że my już takim jesteśmy troszeczkę innym pokoleniem świątecznym. <clears throat> Ja w tym roku ogólnie też staram się robić dużo rzeczy w kuchni, postaram się, jeśli będę miała siły, to będę sobie tworzyła to, co uwielbiam, bo po prostu lubię to robić, ale niedzielę mam zaplanowaną, tak jakby dla nas, poniedziałek mam zaplanowany dla siebie częściowo, bo idę do fryzjera, widzicie, już moje włoski się domagają i pewnie to będzie moja ostatnia wizyta i w tym roku i myślę, że dosyć zrobię sobie taką przerwę kilkumiesięczną. Tak sobie to rozplanowuję. Tak więc to tak. Coś tam zamówiłam, coś tam zrobię, coś zrobi moja mama, coś zrobią moje siostry i po prostu, że no wiecie, no to jedzenie to gdzieś tam schodzi też i na drugi plan. I jeszcze tylko taki jeden komentarz odnośnie tej pani, która wczoraj wystosowała mi takie wiadomość. Ja się zastanawiałam, czy udostępnić personalia tej osoby, ale wiem, że tak jak mnie zalewacie wiadomościami, to być może właśnie jakieś wiadomości będą pokierowane również bezpośrednio personalnie do tej osoby, bo ja mam prawo udostępnić to, co ktoś do mnie pisze, bo ktoś pisze im i po prostu uważam, że mogę, bo to jest mój profil, ale stwierdziłam, że po prostu tego nie zrobię, bo nie będziemy piętnować tej takiej negatywnej atmosfery jeszcze przed świętami. Uważam, że chamstwo nie musi gonić chamstwa. W którymś momencie po prostu nie chce mi się już takie rzeczy bawić.
Chciałam tylko właśnie Wam pokazać, że to nie jest tak, że wszystko jest takie super i po prostu, że ja otrzymuję tylko pozytywne wiadomości, ale też negatywne, tak? I ja się muszę z tym zmierzyć i to już, zobaczcie, ile to trwa lat. Bo tak naprawdę biorąc udział w programie, który gdzieś tam przez niektórych jest odbierany jako reality show albo po prostu jako program rozrywkowy, no liczymy się stąd, z tym, jesteśmy osobami dorosłymi, z czym to się potem mierzy. Nas też ostrzegano przed tym, mieliśmy takie pytania na samym początku, czy zdajemy sobie z tego sprawę. Ale potem to my musimy to przeżyć i mówię, program wniósł bardzo, bardzo dużo rzeczy dobrych w moim życiu, chyba najpiękniejszych, jakie można sobie tylko wymarzyć. A jest ta druga strona medalu, która trwa do dziś, tak? I jesteśmy odbierani różnie przez różne osoby. No ale nie wiem, no staramy się być sobą, tak? Tyle czasu minęło, a my mam wrażenie, że no nie do końca się zmieniliśmy i te wiadomości <laughs> też się nie pozmieniały. Tak więc przy tej kawce dzisiaj porannej sobie chwilę z Wami porozmawiałam. A teraz lecę poprzytulać się do męża. Robimy sobie chwilę przerwy po śniadaniu i potem biorę się, chyba za łazienkę dzisiaj się wezmę i może poprzecieram jeszcze okna, bo takie gruntowne sprzątanie miałam ostatnio po malowaniu, które <laughs> gdzieś Wam wcześniej pokazywałam. Tak więc po prostu sobie poodświeżam tam, gdzie trzeba i tyle, no bo bym zaczęła piec te ciasta na raty, ale co z tego, przecież dopiero mamy dzisiaj czwartek, przecież to musi być wszystko świeże, żeby smakowało, bez sensu, żeby to robić i mrozić i żeby to stało w lodówce, po prostu lepiej świeżo, a mniej i gdzieś tam z uśmiechem na twarzy.